Serdecznie witamy wszystkich hodowców. W dalszym ciągu jesteśmy przy zestawach pierzeniowych. Kolejnym, kolejną firmą, której zestaw pierzeniowy na bazie ich produktów jest tutaj przygotowany w sklepie w Krosinie, jest firma VET-ANIMAL, Centrum Zdrowia Gołębi. Na bazie produktów tej firmy koledzy tutaj w sklepie dla hodowców stworzyli właśnie taki zestaw. Oczywiście nie byliby sobą, gdyby to był goły taki zestaw, który tutaj mamy po tej prawej stronie, a do tego zestawu są dołożone w gratisie jeszcze te tutaj artykuły, które widzimy tutaj na pierwszym planie. Co dokładnie wchodzi w skład zestawu, ile kosztuje, powiedzą nam koledzy Rafał i Sebastian. Proszę bardzo.
Witamy serdecznie wszystkich kolegów hodowców.
Witam serdecznie.
Tradycyjnie oczywiście z Centrum Zdrowia mamy fajny zestaw przygotowany na cały okres pierzenia z dużą ilością produktów, także tutaj myślę, że gołębie będą też prawidłowo zabezpieczone pod każdym kątem w tym okresie pierzenia. A co wchodzi w skład, to może Rafał?
No dobra, to możemy zacząć.
Rafał na bieżąco się kontaktuje z hodowcami właśnie i on tych pytań zostaje zawsze najwięcej.
Tak, tak, tak.
Zna też ceny i zna też te wagi niejako produktów i, no, i może doradzić, który zestaw mamy wy-, wybrać. Proszę bardzo.
Tak, i my dziękujemy hodowcom też za, za właśnie podpowiedzi jakieś. Dużo, dużo właśnie, dużo tej wiedzy Rafał czerpie z tego, że hodowcy mu podpowiadają, że na przykład, nie wiem, dwa produkty ze sobą, to, to.
Tak, albo to dołóż do tego zestawu, będzie lepiej.
I przez, i przez tam powiedzmy lata, no tutaj możemy też w jakiś sposób wyjść naprzeciw hodowcom i faktycznie dostarczyć im to, co,
Także
Co potrzebują.
co, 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 co potrzebują i co działa.
I za nieduże pieniądze, nie?
Tak, dokładnie, zgadza się.
Czyli te nieduże pieniądze to ile to jest?
zestaw dwieście osiem złotych, ale tu już nic hodowca nie musi dobierać, bo jest wysyłka gratis, także ten zestaw się mieści w tym limicie.
Właśnie, bo może tak. I dodatkowo dostanie właśnie jeszcze oprócz tego gratisu w postaci przesyłki, to jeszcze dostaje tutaj no Oregowet, tak? To jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów opakowanie.
Tak, to jest to większa butelka.
Co jeszcze?
Hydrodiarowet saszetki.
No i taką zawieszkę. Zawieszka, ale będzie jedna, tak? Chyba że ktoś poprosi.
Zawieszka jest jedna w zestawie.
Może to dostanie więcej, jak będzie miał dwa samochody, nie?
Dobrze.
Czy coś takiego. Dobrze. A powiedzmy, co wchodzi w skład tego zestawu, bo tu widzimy na pierwszym planie, ale jeszcze tak hodowcom przypomnijmy, co to są za produkty.
E, tak, to jest osiem produktów. To jest sól, Kombiwet, drożdże w płynie, Elektrolwet, Multiwet, Omega Olej, Energoprobiowet, Mykowet, Pulmowet i tutaj są gratisy, tak?
Mhm. I Pulmowet. Oregowet, tak. To są produkty, które bez najmniejszego problemu, jakie ilości stado zapewnią? sto sztuk, bo one są wydajne, nie?
To są wszystkie produkty, bo tu wszędzie jeden, dwa tak, jeden, dwa mililitry na jeden litr wody, także spokojnie sto sztuk, sto dwadzieścia na pierzenie sobie zadbają.
Dobrze. Także te, zachęcamy wszystkich do zainteresowania się tym zestawem, bo tych zestawów tutaj w sklepie dla hodowców kropka p l jest dużo, jest od tańszych poprzez droższe, ale też są inaczej troszeczkę skomponowane, bo widzimy tutaj jest dość bogaty zestaw, on jest troszeczkę droższy, ale wchodzi tych produktów więcej w skład zestawów. Natomiast mieliśmy wcześniej prezentowane produkty innych firm, zestawy, przepraszam, na bazie produktów innych firm. One się też cenowo różnią, ale też mają troszeczkę inną ilość produktów. Wszystkie te produkty, które tutaj są prezentowane w tych zestawach, one na pewno się przyczynią do tego, żeby gołębie nasze, kiedy będą podczas pierzenia, na pewno sobie to z tym poradzą, dobrze ich organizm.
Zgadza się. A A wybór, a wybór powiedzmy jakiegoś zestawu to zostawiamy hodowcom już. My polecamy tutaj wszystkie firmy, które, które jak gdyby też wychodzą naprzeciw hodowcom, żeby tutaj hodowcom jakiegoś gratisa dorzucić, tak, żeby jakiś bonus był, troszeczkę taniej, budżetu nie niszczyło.
Żeby to tak budżetu, budżetu rodzinnego nie obciążało.
Także my jesteśmy od tego, żeby coś tam wywalczyć dla hodowców, a wybór później tego zestawu to zostawiamy każdy według własnych upodobań. Można też pojedyncze produkty sobie dobrać z różnych firm jeszcze do tego. No każdy inaczej tutaj podchodzi do tematu i lotowania, i pierzenia tak samo. Bardzo ważny moment to jest, żeby w przyszłym roku te sukcesy osiągać, no to teraz trzeba się przyłożyć, żeby je ładnie spierzyć te gołąbki, dobrą karmę im posypać, jeszcze jak została też z lotów, to już teraz nie można żałować, tylko do oporu wszystkiego.
Bo teraz już pracujemy na sukces w roku przyszłym.
Zgadza się, tak jest, dokładnie.
Także na razie dziękujemy, zachęcamy wszystkich do wchodzenia często też na stronę internetową dla hodowców kropka p l, bo tam tych zestawów jest duży wybór i tam można się zawsze też dowiedzieć o wszystkich tych promocjach, o zestawach, o tych wszystkich okazjach, które tutaj w sklepie są dla hodowców przygotowane.
Dziękujemy. Zachęcamy, dziękujemy za zakupy i polecamy się na przyszłość.
Do zobaczenia, dobry lot!
Do zobaczenia. Dobry lot.